Ludzie coraz częściej korzystają z kąpieli leśnych. To doskonała metoda dbania o zdrowie. Ciekawe, co dzisiaj wydarzy się w lesie. Przydałby się nowy materiał na reportaż. Radio Złote Żołędzie czeka na działania swojej reporterki. O, Janek, cześć!
Hej.
Co robisz rano w lesie?
Szukam natchnienia.
Słusznie, natura zawsze była inspiracją dla artystów.
Podobno. Już nie mam pomysłu. Chciałabym namalować.
Może wiewiórkę?
<clears throat> Tak, to jest to. Namaluję wiewiórkę, dziennikarkę leśnych ostępów, która wie, co w trawie piszczy i co się dzieje za sąsiednią sosną.
Właśnie coś się dzieje.
Cześć, Janek, już jesteś? Przecież umówiliśmy się na 8:00.
Tak, wiem, ale tęsknota przygnała mnie do lasu u świcie.
Przecież ty się zawsze spóźniasz.
Widać nie zawsze.
Co las może zrobić z człowiekiem? I to największym śpiochem. Już zacząłeś malować?
Namaluję wiewiórkę wśród drzew oświetlonych pierwszymi promieniami słońca.
A wiecie, że Julian Fałat i Józef Pankiewicz malowali pejzaże, przypatrując się naturze? Wiktor Korecki uwielbiał las zimowy i uwieczniał go na swoich obrazach.
Na pewno cisza lasu pomagała im skupić się podczas tworzenia.
Cisza? A te gwizdy, świergoty i trzepotania?
To ptasi soliści, chór i orkiestra. Podobno Robert Schumann poranki spędzał w lesie i tam skomponował Sceny leśne. Też bym tak chciała.
A wiecie, że nie tylko on. Wielu wybitnych kompozytorów naśladowało dźwięki natury. Vivaldi, Grieg, Moniuszko.
Skąd ty to wszystko wiesz?
Z książek. A wiecie, że...
Jaka ona piękna.
Lepiej uważaj, to rusałka. Może załaskotać się na śmierć albo opętać w tańcu.
Skąd się tutaj wzięła?
To postać nadprzyrodzona. Większość kultur tworzyła mity o baśniowych istotach zamieszkujących lasy. Las wytwarza poczucie cudowności i ukrytej mocy.
Znaczy ona istnieje czy nie?
To zależy od twojej wyobraźni.
Istnieje.
Jakie to romantyczne.
Tak się zapatrzyłam, że aż zapomniałam o fotce.
Szkoda, rusałka rzadko się pojawia, ale mogę ją zastąpić.
Easy as pie, lemon, apple or cherry, loving
Patrzcie! Krasnoludki! Mieszkają tu w pobliżu, mają swoje domki pod grzybami. Są niezwykle pracowite i zawsze można liczyć na ich pomoc.
A wiecie, że w literaturze pojawiają się dość często? Pamiętacie, jak krasnoludek Jagodowy Król pomógł Jankowi i wysłał swoich pomocników na jagody?
Mnie?
Nie, Jankowi z książki Marii Konopnickiej. Kto czytał, ten wie.
Krasnoludki pomagały też królewnie Śnieżce.
Uwielbiam Śnieżkę.
Co to? Czyżby czerwony kapturek?
Tak, to ja, Hejka. Idę do babci.
Uciekajmy!
Co jest? Dlaczego?
Wilk, wilk, na pewno gdzieś się tu kręci.
A, spoko, bez paniki. Gdybyśmy go spotkali, mielibyśmy wielkie szczęście.
Szczęście?
Wilki z natury są płochliwe, wyczuwają człowieka z daleka i unikają go.
Przecież w bajce połknął ciebie i babcię.
No właśnie, w bajce. Słabo to wyszło. A wilk został czarnym charakterem.
Cóż, wiedzę o wilkach lepiej czerpać z badań naukowych.
No właśnie. Muszę lecieć. Pomogę babci w ogrodzie.
A wiecie, że ogrody angielskie projektowano wykorzystując naturalne krajobrazy leśne? Naśladowały dziką przyrodę oraz miejsce do samotnych rozmyśleń i natchnień poetyckich.
A przecież wokoło nich ciągnęły się lasy. Litewskie. Tak poważne i tak pełne krasy. Czeremchy oblatane dzikich chmielu wieńcem. Jarzębiny ze świeżym pasterskim rumieńcem.
Co z tobą?
Ze mną to Mickiewicz, nasz mistrz narodowy, też zachwycił się naturą.
A wiecie, że nie tylko on, Asnyk, Leśmian, Miłosz i wielu innych poetów czerpało natchnienie, spoglądając na drzewa. Las zawsze poruszał wrażliwość człowieka.
Okazuje się, że człowiek wciąż tęskni do naturalnego piękna i wzniosłości przyrody. Las od dawna jest źródłem inspiracji dla artystów. Stał się ważnym motywem obecnym w kulturze, a zwłaszcza w sztuce. Mam świetny materiał na reportaż i do tego zostałam modelką.